Cześć. Witam Was serdecznie. I pierwsza wiadomość jest taka, że wygląda na to, że nieprędko wrócimy do szkoły, przynajmniej do Wielkanocy. W związku z tym e, nasze zajęcia szkolne mają być prowadzone właśnie przez internet w jakiś tam sposób. E, oczywiście zebranie wideokonferencji na ileś tam osób jest stosunkowo trudne. W związku z tym ja wybieram tę niejako poniekąd sprawdzoną już przeze mnie opcję kontaktowania się z Wami przez media społecznościowe. Prezentuję Wam zawsze materiał, który gdzieś tam w jakiś sposób chcę, żebyście sobie przyswoili. Oczywiście możecie się ze mną kontaktować, możecie się ze mną konsultować i jak najbardziej w taki sposób póki co będziemy się uczyć. A dzisiaj będzie o liście, czy też e-mailu nieformalnym. Zapraszam. Tak, wiem. Pewnie teraz niektórzy zadadzą mi pytanie, no przecież na moim kanale już jest e, materiał o liście nieformalnym. No dobra, z jednej strony mogę powiedzieć, że jest o liście nieformalnym, ale nie o e-mailu nieformalnym. Natomiast dobra, mówiłem, że to jest praktycznie prawie to samo. E-mail nieformalny jest nieco luźniejszy, nieco swobodniejszy jeszcze niż list nieformalny. Natomiast dla wszystkich pozostałych odbiorców mojego kanału, czyli nie tylko dla moich uczniów, no informacja jest prosta. Są, jest to lekcja online, jest, są to moje zajęcia szkolne, więc siłą rzeczy pewne rzeczy będą się powtarzać, ponieważ materiał szkolny jest ułożony spiralnie. Czyli to nie jest tak, że jest to liniowo i za każdym razem jest coś nowego, ale właśnie za pomocą takiej spirali coraz więcej jak gdyby zahacza się nowych elementów. To jest tak, jakbyśmy chcieli wywiercić dziurę za pomocą wiertła, powiedzmy trzy milimetrowego. No to najpierw wywiercimy tę dziurę małą, a potem musimy ją okrajać coraz większą, coraz większą, coraz większą. I właśnie w taki sposób wygląda uczenie się w szkole. Dlatego gdzieś pewne rzeczy będą się powtarzać, natomiast pewne rzeczy gdzieś pozostaną już oczywiste. A zatem w taki sposób to będzie wyglądało. Oczywiście zachęcam Was do odwiedzenia, czy też do zobaczenia tego mojego materiału odnośnie listu prywatnego. No bo tak jak wspominałem, jest on w sumie bardzo podobny do e-maila prywatnego. A więc jaka jest jego struktura?
Mamy, zazwyczaj w poleceniu mamy cztery kropki, tak? Natomiast ja jestem zwolennikiem trzyakapitowej kompozycji. Z czego to wynika? Ponieważ zawsze w każdej kompozycji, w każdym liście piszemy, po co piszemy, nawet jeśli to jest list nieformalny. Tak, no więc w pierwszym akapicie po co piszemy i pierwsza kropka. W drugim akapicie dwie środkowe kropki, w trzecim akapicie ostatnia kropka i coś dorzucamy od siebie, że na przykład tam fajnie byłoby się zobaczyć. To jest takie uniwersalne zakończenie, które zawsze ładnie kończy nam list. Chodzi bowiem o to, żeby on nie był napisany tak od czapy, żeby to nie było tylko to, co jest w poleceniu, natomiast żeby on w jakiś sposób fajnie zawsze nam się kończył. Dlatego, dlatego te, te trzy akapity fajnie wyczerpują te cztery kropki. Nie jestem natomiast zwolennikiem robienia czterech akapitów, bo po pierwsze w tym momencie, jeżeli zrobimy jakieś fajne powitanie i zrobimy jakieś fajne zakończenie, to one nam wyjdą nierównomierne, skrajne akapity nam wyjdą dużo większe niż środkowe. Mamy limit słów teoretycznie osiemdziesiąt do stu trzydziestu słów, czyli natomiast, natomiast owszem, ten dolny limit jest ważny, bo nie może być mniej, ale też no, nie oszukujmy się, nie da się napisać sensownego listu, czy też sensownego e-maila w mniej niż osiemdziesiąt słów. To, to S M S-y, ja piszę S M S-y na osiemdziesiąt słów czasami. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że potrafię napisać S M S-a na, na, na sto słów. Natomiast, natomiast te sto słów, sto dwadzieścia słów to jest takie absolutne minimum, żeby w ogóle nasza kompozycja miała jakieś ręce i nogi, jakiś sens. I tak, w pierwszym akapicie w ogóle staramy się pisać od trzech do pięciu zdań na akapit. I teraz realnie, jeżeli w pierwszym akapicie wyjdzie nam trzy cztery zdania, to fajnie. Drugi akapit, te pięć zdań piszemy. Czasem może wyjść, wyjść sześć, jeśli są krótkie. Natomiast jeśli nasze zdania są roz, rozbudowane, są złożone i wyjdzie nam ich więcej niż pięć, to wtedy możemy ten drugi akapit podzielić na dwa. Jak najbardziej. I ostatni akapit, czyli zakończenie, cztery zdania, cztery góra, pięć zdań. Czyli co, taka optymalna, moim zdaniem, taka optymalna kompozycja to jest trzy, pięć, cztery. W takim, w takim układzie, jeżeli chodzi o zdania w akapitach. I teraz oczywiście stosujemy zwroty nieformalne w e-mailu. I teraz o ile w liście mówiłem, tam jeżeli sobie już zobaczyliście ten materiał dotyczący listu prywatnego, to tam mówiłem, że zaczynamy zawsze dear plus imię. Natomiast w e-mailu nie ma tego obostrzenia. Możemy oczywiście zacząć dear plus imię, ale możemy też zacząć jakieś tam hi John, hi James, hello. Może być z imieniem, może być bez imienia, to nie ma znaczenia. W e-mailu jakieś, te, jakieś to powitanie musi być, ale nie jest określone, jakie ono dokładnie musi być.
Także, także jest tutaj to wszystko o tyle prostsze. Dla tych, którzy zdawali egzamin, czy to gimnazjalny, czy to egzamin ósmoklasisty, jak pamiętacie, tam też był e-mail, z tym, że tam były trzy kropki do poruszenia i te trzy kropki jakoś też trzeba było tam się zmieścić w, w tym limicie słów, tam zdaje się pięćdziesiąt do stu było, coś takiego. Natomiast no, e-mail, czy też list maturalny ma cztery kropki, czyli cztery punkty do poruszenia, dlatego tutaj jestem tym zwolennikiem tej trzyakapitowej kompozycji. Już mówiłem dlaczego. Pierwszy akapit powitanie z pierwszą kropką, drugi akapit dwie środkowe kropki, trzeci akapit ostatnia kropka i jakieś tam zakończenie. Do tego musimy się pożegnać, czyli jakieś all the best, czy jakieś tam best wishes, czy coś w tym stylu. Może być love, może być kisses, wszystko jedno co, ale musi być coś i na końcu dobrze jest dopisać swoje imię. Oczywiście na maturze nie piszemy imienia, tylko X, Y, Z. W skrócie mniej więcej wygląda, wygląda list nieformalny, czy, czy też e-mail nieformalny. Natomiast e, prześlę Wam, oczywiście w opisie poniżej jest jak najbardziej e, link do tego materiału mówiącego o moim e, liście prywatnym. Tak jak mówiłem, różnice są znikome, więc w zasadzie nie powinno tutaj być problemu. Natomiast podaję Wam również trzy linki, trzy linki do mm, gdzieś tam internetowe, jak inni widzą komponowanie listów, e, listów nieformalnych, e, z czego dwa prowadzą do strony Learn English Teens British Council. To jest bardzo fajna strona. To jest bardzo fajna strona, która, na której jest bardzo dużo, czy to listeningów, czy kompozycji. Niewykluczone, że z tego też będziemy w jakiś tam sposób robić sobie te listeningi czy kompozycje. Natomiast ona w tak dosyć fajny, taki przydatny sposób wskazuje, jak rozwijać pewne umiejętności. Jest tam kilka tekstów modelowych, jest kilka fajnych poleceń i to zachęcam, żebyście sobie robili. Oczywiście wedle własnego uznania. To jest tak, no jeżeli ktoś jest ambitny, no to to zrobi, to się temu przyjrzy. Jeżeli ktoś jest mniej ambitny, no to tego nie zrobi. Przecież nie będziemy za to karać. Natomiast, natomiast no jakoś rozgraniczyć tutaj też, no niestety w przypadku oceny to musimy. No bo oceniać jakoś Was musimy, natomiast ja nie chcę Was oceniać jakoś strasznie restrykcyjnie, no bo w zaistniałej sytuacji to po prostu nie ma sensu, natomiast jakoś oceniać Was będę musiał. E, dlatego gdzieś tam mm, zadanie napisania listu, czy też e-maila jest obowiązkowe. Pozostałe zadania gdzieś tam na tej stronie są dla chętnych. No dobrze, zatem przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy w tym naszym podręczniku, jakie to jest zadanie. Niedawno postanowiłeś, postanowiłaś prowadzić zdrowy styl życia. Napisz e-mail do kolegi z Londynu. I teraz mamy pierwsza kropka. Napisz, kto zachęcił Cię do zmian i dlaczego. Wyjaśnij, jakie zmiany wprowadziłeś, wprowadziłaś. Opisz rezultaty wprowadzonych zmian. Przedstaw reakcję rodziców na Twoją decyzję. Dla moich uczniów szkolnych to jest w podręczniku na stronie pięćdziesiątej siódmej. Mamy writing, ćwiczenie dziewiąte, więc jak najbardziej, więc jak najbardziej tutaj ten writing chciałbym, żebyście zrobili. I w czym rzecz? No mamy napisz, kto zachęcił Cię do zmian i dlaczego. Tutaj znowu przypominam o zasadzie podwójnej argumentacji, tak? Zasada podwójnej argumentacji, czyli zawsze staramy się podwójnie zaargumentować każdą kropkę. Ten e-mail, tak jak mówiłem, powinien mieć, no realnie nie da się napisać sensownego e-maila w mniej niż sto słów. Natomiast, natomiast to, czyli innymi słowy, te sto to jest takie absolutne minimum, jeżeli ktoś będzie w stanie to zrobić. Natomiast, no jako, że jest to, jest to lekcja, gdzieś tutaj musimy trochę bardziej komasować ten materiał, bo jak będziemy robić jedno ćwiczenie na lekcji, to my nigdzie nie zajdziemy. Mam również dla Was zadanie dla chętnych. Z klasami pierwszymi robiliśmy już opis ilustracji i ten opis ilustracji też pokazywałem Wam, w jaki sposób to się robi, natomiast nie robiliśmy wyboru i odrzucenia. To jest fajna rzecz i o wyborze i odrzuceniu powiemy sobie jeszcze kilka słów. Zadanie na wybór i odrzucenie to jest zadanie na ustnej maturze z języka angielskiego, gdzie mamy dwa lub trzy obrazki. Z tego musimy wybrać jeden i dwukrotnie uzasadnić nas, nasz wybór. Natomiast jeżeli w zadaniu są dwa obrazki, to musimy następnie dwukrotnie uzasadnić, dlaczego nie wybraliśmy drugiego obrazka, lub jeżeli w zadaniu są trzy obrazki, czyli dwa odrzucamy, to musimy jednokrotnie uzasadnić odrzucenie każdego z nich. A więc zadanie wydawałoby się proste, natomiast musimy o jednej rzeczy pamiętać. Jeżeli nie możemy zastosować argumentu na nie, jeżeli już go wykorzystaliśmy na tak. Czyli na przykład jeżeli powiemy, że Nie jadam mięsa, bo jestem wegetarianinem, no to w tym momencie, dlatego nie wybrałbym obrazka z krową na przykład, no to nie mogę powiedzieć, że wybrałbym obrazek z marchewką, bo jestem wegetarianinem. To nie jest uzasadnienie w tym momencie, prawda? Bo już wykorzystaliśmy argument, że jesteśmy wegetarianami. Dobrze, ja spróbuję teraz znaleźć jakieś obrazki, w których mógłbym gdzieś tam trochę Wam podpowiedzieć, trochę Was naprowadzić na ten wybór i odrzucenie. Dałem dwa obrazy, powiedzmy, mojego autorstwa i spróbuję je Wam opisać oraz uzasadnić. Wyobraźmy sobie, że mamy, że mamy wypowiedzieć się na temat spędzania wakacji. Tak? I mamy właśnie te dwa zdjęcia, które właśnie pokazują się w tej chwili. Co robimy? I would choose the first picture, or picture number one, because it presents the mountains. Odniósł się. Well, I am a real fan of mountain climbing because I can really appreciate the beauty and the overwhelming nature of this landscape. And I believe walking the mountains is a very good idea for people who want to spend time actively. I wouldn't choose the second picture because it presents the sea. Well, of course, there are many advantages of visiting the seaside, but first of all, as we can see, the sea can be very rough. And this means that the sea can be very dangerous, which means we can drown and simply lose our life. What is more, spending time at the seaside uh, is also risky or dangerous because there are many people there and we can have our properties, our money stolen. That's why it is not the best idea. Gdzie tutaj odniosłem się do każdego z tych argumentów, wybrałem góry, odrzuciłem morze i dwukrotnie uzasadniłem to, co mam do powiedzenia. Natomiast do każdego z tych, na maturze, do takiego zadania jeszcze mamy cztery pytania, z których egzaminujący wybiera dwa. Tutaj w naszym, na, na naszej stronie pięćdziesiątej siódmej mamy dwa plakaty odnośnie zdrowego stylu życia. Mamy wybrać jeden.
Uzas- odrzucić drugi, czyli musimy zrobić coś dokładnie takiego samego. Natomiast mamy jeszcze dwa pytania i tutaj również postępujemy identycznie, czyli tak jakby to już są te, które egzaminujący dla nas wybrał. Czyli ta, na takie pytanie udzielamy odpowiedzi oraz dwukrotnie tę odpowiedź uzasadniamy. W taki sposób się rozwiązuje takie zadanie. I teraz co ja od Was, moi drodzy, chcę? Chcę, żebyście właśnie to zadanie na stronie pięćdziesiątej siódmej, to zadanie ósme, również w jakiś sposób wykonali. I chciałbym, żebyście połączyli się ze mną na żywo najlepiej. Ewentualnie może być w formie nagrania, również jest to, jest to przeze mnie przyjmowane, i zaprezentowali mi wasz, waszą interpretację, wasze rozwiązanie tego zadania. Czyli mamy dwa zadania. Jedno to jest e-mail nieformalny, drugie to jest wybór i odrzucenie, czyli speaking. I teraz każde z tych zadań oczywiście Wam ocenię, to jest ocena na życzenie, tylko proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Chciałbym, żebyście przynajmniej jedno z tych zadań, żeby każdy z Was zrobił. Jest to o tyle istotne, żeby jednak gdzieś ta nauka nie poszła, nie, nie odsunęła się całkowicie i żeby gdzieś to wszystko miało jakieś ręce i nogi. W każdym razie, każdemu, kto prześle mi takie zadanie w e-mail w formie może być na mobidziennik, może być w formie właśnie pisemnej. E, osoby, które nie są moimi uczniami szkolnymi, mogą mi coś takiego wysłać w inny sposób w mediach społecznościowych, czy też na e-mail. E, podobnie rzecz z, ma się z moim, z tym speakingiem. E, oczywiście osoby, które nie mają tego podręcznika, nie korzystają z niego, mogą wybrać sobie dowolne dwa inne zdjęcia, określić temat i takie zadanie zrealizować. Natomiast moi uczniowie, chciałbym, żeby właśnie to zadanie ósme na stronie pięćdziesiątej siódmej właśnie w taki sposób zrobili. Czyli generalnie jesteśmy na stronie pięćdziesiątej siódmej, zadanie ósme, dziewiąte, ósme to jest speaking, dziewiąte writing. I w taki sposób chciałbym, żebyście to zrobili. Oczywiście ile dacie rady, no bo wiadomo, jeżeli macie tych zadań dużo, no to być może istnieją też zadania ważniejsze. Natomiast, natomiast w jakiś sposób to, o czym tutaj mówię, również może być fajne i przydatne. To tyle, jeżeli by chodziło o to, co ja mam dzisiaj Wam do powiedzenia. Tak jak mówię, no, jestem gdzieś cały czas online, więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania, pojawia się problem, który chcielibyście omówić, który chcielibyście przedyskutować, to jak najbardziej zachęcam. Normalnie na lekcjach to przychodzicie do mnie i każdy z Was mówi tę mowę. E, czyli to na lekcji to by wyglądało tak, że ten speak, że byłoby powiedzmy pięć minut na przygotowanie i każdy z Was ten speaking by mi musiał powiedzieć. Natomiast, natomiast no tutaj czekam właśnie na to, aż prześlecie mi ten, e, to swoje mówienie i podobnie prześlecie mi ten swój e-mail i w taki sposób będę Wam stawiał te oceny na życzenie. Tak jak mówię, póki co nie przewiduję stawiania jedynek, bo też nie o to chodzi. Natomiast, natomiast no, musi, musicie mieć te na uwadze, że no, jak pojawi się Wam same kreski, to nie będzie Was z czego oceniać, to to nie jest najlepszy pomysł. E, tym bardziej, że to też gdzieś przy ocenianiu biorę pod uwagę jednak tę Waszą aktywność. Czyli owszem, ta ilość tych ocen też ma znaczenie, no bo nie mogę ocenić tak samo kogoś, kto mi odda jedno zadanie i kogoś, kto odda mi osiem zadań, prawda? Więc to też gdzieś tam jest w sumie, a być może się, może się tak zdarzyć, że tych zadań się osiem nazbiera, jeżeli będziemy siedzieć do Wielkanocy albo i jeszcze dłużej, no bo na lekcjach też by ich tyle było. Wiecie, że ja oceniam dużo, ja oceniam praktycznie za wszystko, ale to też jest takie dosyć miarodajne w tym momencie. Ja Wam to tłumaczyłem na początku roku szkolnego, dlaczego tak jest i taką sobie tej, tę formę współpracy wymyśliliśmy. W każdym razie serdecznie Was zachęcam do zrobienia tych moich zadań. Tak jak mówię, zachęcam Was do kontaktu, bo to, ten materiał to nie jest koniec lekcji. Nasza lekcja to jest spotykanie się, no niestety w internecie w jakiś tam sposób i właśnie do tego spotykania się w internecie serdecznie Was zachęcam. Tymczasem pozostawajcie zdrowi, nie narażajcie się na ryzyko niepotrzebne, pozostawajcie w domu i gdzieś tam spędzajcie ten czas owocnie, korzystnie, przydatnie. Życzę Wam dużo zdrowia, powodzenia, dużo zdrowia dla Was, dla Waszych bliskich. Wszystkiego dobrego, dobrego, spokojnego dnia. Cześć!